Czy słyszałeś kiedyś, że masturbacja jest szkodliwa dla prostaty? Albo że może to być nawet przyczyną zapalenia gruczołu krokowego? A co, jeśli powiem ci, że prawda jest zupełnie inna od tego, co mówią? Dzisiaj obalimy mity, ujawnimy, co tak naprawdę odkryła nauka, a na końcu tego filmu zdradzę ci mało znany sekret, który może zmienić sposób, w jaki dbasz o swoje zdrowie intymne. Ale będzie to miało sens tylko wtedy, gdy zostaniesz do końca. Bo to, co zamierzasz odkryć, może zmienić wszystko. Czy słyszałeś kiedyś, że masturbacja jest szkodliwa dla prostaty? A może, że może nawet wyleczyć stan zapalny? To jest to. Pomiędzy mitami, wątpliwymi poradami i sensacyjnymi filmami wielu mężczyzn jest zagubionych. A ty? Komu zaufałeś, aby zadbać o twoje zdrowie intymne? Dzisiaj porozmawiamy o temacie, o którym prawie nikt nie chce rozmawiać, ale który dotyczy milionów mężczyzn na całym świecie. Związek między masturbacją a zdrowiem prostaty. Czy to, co robiłeś po cichu, pomaga lub pogarszający się stan zdrowia? A jeśli chodzi o zapalenie gruczołu krokowego, rozmowa staje się jeszcze bardziej delikatna. Ból, dyskomfort, dezorientacja. Czy to wszystko ma coś wspólnego z masturbacją? Trudno stwierdzić, co jest prawdą, gdy każde miejsce mówi jedno. Są lekarze mówiący jedno, fora mówią jedno, a filmy obiecujące cudowne uzdrowienia. Ale uspokój się. Dzisiaj usłyszysz, co ma do powiedzenia nauka. Żadnych tematów tabu. Bez przesady. I to z powagą, na jaką zasługuje twoje zdrowie. Zostań ze mną do końca, możesz być zaskoczony tym, co odkryjesz. Czy kiedykolwiek czułeś dziwny ból w okolicy miednicy, dyskomfort podczas oddawania moczu? Albo to nieprzyjemne uczucie po seksie? I ciągle zadawał sobie pytanie, czy to normalne? A może tak nie jest? Może twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Coś, co wielu mężczyzn ignoruje, dopóki problem nie stanie się zbyt duży, aby go ukryć. Mówimy o zapaleniu gruczołu krokowego, zapaleniu prostaty, które może zamienić drobne zadania dnia w prawdziwe wyzwania. Ale czym dokładnie jest ten stan? I dlaczego zdarza się to tak wielu mężczyznom, w ciszy? Niewielu wie, że istnieją cztery różne rodzaje zapalenia gruczołu krokowego, a każdy z nich ma swoje pułapki. Możesz mieć do czynienia z ostrym bakteryjnym zapaleniem gruczołu krokowego, które pojawia się nagle, z gorączką, dreszczami i silnym bólem. Sprawa jest pilna. I tak, wymaga antybiotyków. A może twój jest przewlekły, nawracający, irytujący, jeden z tych, które przychodzą i odchodzą bez pytania o pozwolenie. Czy przez to przeszedłeś? Jest też zespół przewlekłego bólu miednicy.
Już nazwa jest przerażająca. A powinno. Jest to najczęstsza forma, a także jedna z najbardziej mylących. Ból przez ponad trzy miesiące. Brak bakterii. Brak jasnego wyjaśnienia. Trudno to zrozumieć, prawda? Wyobraź sobie, że żyjesz z tym na co dzień. A żeby skomplikować sprawę, występuje bezobjawowe zapalenie gruczołu krokowego. Zgadza się, żadnych objawów. Dowiesz się tego dopiero na rutynowym egzaminie i nie wie, co zrobić z tymi informacjami. Ale co mają ze sobą wspólnego? Objawy, które wykraczają daleko poza fizyczność. Ból w dolnej części brzucha, trudności w oddawaniu moczu, dyskomfort podczas lub po wytrysku. Wpływa na twoje ciało, samopoczucie, życie seksualne i tak, twoją samoocenę. Ale uspokój się. Zanim wyciągniesz pochopne wnioski lub przestraszysz się medycznych etykiet. Musisz zrozumieć, w jaki sposób to wszystko łączy się z twoim stylem życia i z tym, co robisz za zamkniętymi drzwiami. Odpowiedź jest bliżej niż myślisz. Przejdźmy dalej. A teraz powiedz mi, ile razy zdarzyło ci się zadać sobie pytanie w milczeniu? Czy masturbacja jest szkodliwa dla mojej prostaty? Albo gorzej? Czy to dlatego mam zapalenie gruczołu krokowego? Są ludzie, którzy mówią, że tak. Inni zarzekają się, że nie. A w całym tym zgiełku narasta zwątpienie wraz ze strachem, poczuciem winy i cisza. Ale co, jeśli powiem ci, że masturbacja nie jest czarnym charakterem tej historii? W rzeczywistości może być nawet sprzymierzeńcem twojego zdrowia. Tak, masturbacja jest naturalną aktywnością. Zdrowe kropka i wiesz co? To może być dobre dla twojej prostaty. Czy słyszałeś kiedyś, że regularny wytrysk pomaga oczyścić gruczoł? Jest jak wewnętrzne oczyszczanie, eliminuje odpady, zmniejsza stany zapalne, oczyszcza drogę. A to nie wszystko. Masturbacja pobudza krążenie, poprawia napięcie mięśniowe w okolicy miednicy, a nawet uwalnia tlenek azotu, substancję, która rozszerza naczynia krwionośne i pomaga utrzymać wszystko w prawidłowym działaniu. Istnieją poważne badania pokazujące, że mężczyźni, którzy często mają wytrysk, mogą mieć mniejsze ryzyko zachorowania na raka prostaty. Ciekawe, prawda? Ale oto pojawiają się mity. Te, które sprawiły, że poczułeś się winny. Czy możemy teraz trochę złamać? Znak krzyża, codzienna masturbacja uszkadza prostatę. Nie. Nie ma na to wiarygodnych dowodów. Znak krzyża, pozostanie bez masturbacji pomaga wyleczyć zapalenie gruczołu krokowego.
Nie zawsze. W przewlekłych przypadkach odstawienie może nawet pogorszyć objawy. Znak krzyża, jeśli się masturbuje, nie potrzebuje pomocy medycznej. Błędny. Masturbacja może pomóc, ale nigdy nie zastąpi porad eksperta. A teraz możesz się zastanawiać. Więc? Ile to za dużo? Skąd mam wiedzieć, co jest dla mnie zdrowe? Uspokój się, dotrzemy tam. Bo sekret nie tkwi w częstotliwości, ale w równowadze. I w sposobie, w jaki słuchasz swojego ciała. Czy będziemy kontynuować? Teraz, gdy rozumiesz mity, rodzaje zapalenia gruczołu krokowego i rolę masturbacji, pojawia się najważniejsze pytanie ze wszystkich. Co zrobić z tymi informacjami? Jak przekuć wiedzę w postawę? Jak dbać o prostatę naprawdę, bez nerwów, bez wstydu i odpowiedzialnie? Odpowiedź zaczyna się tutaj. Czy poczułeś coś dziwnego? Ból, dyskomfort, trudności z oddawaniem moczu lub wytryskiem? Nie próbuj zgadywać. Nie pytaj grupy WhatsApp. Poszukaj urologa. Naprawdę. To on pomoże ci zrozumieć twoją diagnozę, twoje ciało i idealne leczenie. A co do masturbacji? Tak, możesz kontynuować. Ale z umiarem i świadomością. Przestań robić to automatycznie. Przestań powtarzać to, czego się nauczyłeś w sekrecie, z poczuciem winy lub w pośpiechu. Zacznij zwracać uwagę na swoje ciało. Przyjemność jest zdrowa tylko wtedy, gdy szanuje swoje granice. Czy czujesz ból? Podrażnienie? Może nadszedł czas, aby zmienić technikę. Czy próbowałeś używać lubrykantów na bazie wody? Mogą zapobiegać tarciu i sprawić, że wszystko będzie wygodniejsze. Teraz weź głęboki oddech, ponieważ pielęgnacja prostaty wykracza daleko poza dotyk. Dotyczy wszystkiego, co robisz poza łazienką. Czy dobrze się odżywiasz? Czy uprawiałeś jakąś aktywność fizyczną? A może zostawiasz swoje zdrowie na później? Pamiętaj, że stres również rozpala. Niepokój, narastanie napięcia, pośpiech. Wszystko to wpływa na twoje zdrowie seksualne bardziej, niż mogłoby się wydawać. Dlaczego więc nie zacząć od małych zmian? Spacer na koniec dnia. Nowe hobby. Kilka minut ciszy, aby wsłuchać się w to, co twoje ciało od dłuższego czasu próbuje powiedzieć. I nie zapominaj, zdobywanie informacji to ochrona siebie. Szukaj wiarygodnych źródeł. Rozmawiaj z tymi, którzy rozumieją. Dziel się doświadczeniami, żądawaj pytania, nie izoluj się. Ponieważ zdrowie seksualne to nie tylko narządy.
Chodzi o dobre samopoczucie, wolność, możliwość życia lżej i mniej lękliwie. A w głębi duszy, wiesz, zasługujesz na to. Więc, co po tym wszystkim pozostaje? Być może dzisiejsza największa rewelacja nie dotyczy prostaty. Ani o masturbacji. Może chodzi o ciebie. O tym, jak patrzysz na swoje ciało. O tym, jak bardzo nauczyłeś się słuchać lub ignorować sygnały, które próbuje ci przekazać. I tu właśnie wychodzi na jaw prawda. Masturbacja nie jest wrogiem ukrytym w ciemnościach twojej sypialni. Może być, owszem, sprzymierzeńcem. Narzędzie do samopoznania, ulgi, troski. Tak długo, jak jest używany z równowagą. Ze świadomością. Z całym szacunkiem. Bo każde ciało jest wyjątkowe. A twój zasługuje na to, by tak go traktować. Nie ma magicznej formuły. Jest uwaga. Obserwacja. Słuchanie. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć, że twoje zdrowie seksualne jest lustrem sposobu, w jaki traktujesz siebie? Z wyrazami miłości, czy za opłatą? Zakłopotany? A może z powitaniem? Kształcić się to znaczy się uwalniać. To pozostawienie mitów w przeszłości i zrobienie miejsca na prawdziwe decyzje, podejmowane w oparciu o to, kim jesteś, a nie na podstawie strachu przed tym, co ludzie pomyślą. Tak więc, jeśli istnieje wiadomość, która powinna odbijać się echem w tobie, to jest to. Dbanie o swoje zdrowie seksualne jest aktem miłości własnej. To nie jest luksus. To nie jest egoizm. Jest to oddanie swojej witalności, poczuciu własnej wartości, wolności odczuwania przyjemności bez bólu, bez poczucia winy, bez strachu. I w końcu życie w równowadze, jasności i odwadze to największa przyjemność, jaką możesz sobie dać. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, polub, udostępnij i zasubskrybuj kanał. Jest wielu mężczyzn, którzy muszą to usłyszeć, a ty możesz być ogniwem, które przemienia ciszę w świadomość. A powiedz mi tu w komentarzach, jak dbasz o swoje zdrowie intymne? Kontynuujmy tę rozmowę bez tabu, z szacunkiem i prawdziwymi informacjami. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu zadbaj o siebie, ciało i umysł.